Raz, dwa, lewa, raz, dwa, lewa. Idzie sobie bida i śpiewa piosenkę. W górze słońce Peru z inflacją pod rękę. Ona się śmieje i śpiewa sobie tak. Rosną w Polsce ceny zdrowo i bez przerwy, lecz wasz umileny Tusk nie traci werwy, aby jednak Donek wznosić ceny mógł. Czuwać musi Bronek, czuwać musi Bronek, czuwać musi Bronek, by nie przeszkadzał wróg. Wróg oczywiście nie śpi. Lewa! Idzie sobie bida i śpiewa piosenkę. W górze słońce Peru z inflacją pod rękę, a ona się śmieje i dalej śpiewa tak. Lecz nasz Bronek miły sam nie miałby siły, sam nie dałby rady bez Nałęcza swady, ale nawet Nałęcz, żeby pomóc mógł. Czuwać musi Walter, nasz generał Walter, czuwać musi Walter, by nie przeszkadzał wróg. Wróg, czyli PiS. Lewa. Idzie sobie bida i śpiewa piosenkę. W górze słońce Peru z inflacją pod rękę, a ona się śmieje i w końcu śpiewa tak. I tutaj się kończy nasz łańcuch pomocy. Walter czuwa we dnie, Walter czuwa w nocy. Czuwa banda cała dobrze wyszkolona, by Tusk mógł nas w wała, by Tusk mógł nas w wała, by Tusk mógł nas w wała robić i w balona. Balon oczywiście na hel.